Blue sky to forever, the green grass blows in the wind, dancing. It would be a much better sight with you, with me. If you hadn't met me, I'd be fine on my own, baby. Never felt so lonely, then you came along. So now what should I do? I'm strung out, addicted to you. My body aches now that you're gone. My supply fell through. You gladly gave me everything you had and more. You craved my happiness when you made me feel joy and made you smile. But now I feel your stress. Love was never meant to be such a crazy affair, no. And who has time for tears? Never thought I'd sit around and cry for your love. Till now.
Siemanko ludziska, z tej strony Igor i zapraszam was serdecznie do wspólnej podróży przez okrutne, makabryczne i przerażające koszmary Silent Hilla trójki. Jest to gra z około 2004 roku, która zawładnęła jednak umysłami graczy i udowodniła, że seria Silent Hill cały czas jest mocną pozycją na gamingowym tronie. Co prawda nie dorównuje Silent Hillowi dwójce, jeżeli chodzi o swoją zajebistość, przynajmniej według <clears throat> recenzentów oraz graczy. Jednak klimatem i strachem nie odstępuje ponoć w niczym. Jedynie fabuła, no ale wiadomo, Silent Hill 2 to dzieło, którego niestety nie miałem jeszcze okazji poznać. Chciałem w nie zagrać, bo chciałem, ale niestety nie wiem, o co chodzi, że w czasie gry zaczyna mi się zapętlać dźwięk, a następnie gra się crashuje i praktycznie muszę startować kompa w większości wypadków. Jak widzicie, właśnie chciałem włączyć ponownie intro, które widzieliście już na samym wstępie filmiku, więc zacznę grę bez zbędnego pitolenia. Let's begin!
Fuck. Nie wiem, co to było. I wyglądało to jak koń? Fuck. Piękny konik, piękny. Mam nadzieję, że piksel nie będą wam przeszkadzać. Musiałem zmienić minimalnie.
Where am I?
W sensie o stopień niżej, ponieważ nie wiem, dlaczego strasznie gra mi klatkowała. Uroki serii gier. Na najnowszych sprzętach, więc no 2 na 10. Ale w końcu horrory nie grafiką stoją, co nie? Generalnie. What? O. Nie wiem, czy chcę tam iść. Będzie to sprawdzę inne wyjście. To też coś było. Hitch map to the north, that is okay. Dobrze. Jesteśmy w parku rozrywki i mamy znaleźć roller coaster, więc pójdziemy tędy. Mamy iść w kierunku północnym. What the fuck, what the fuck? Co, walczy czy coś? O! Dobra, wiecie co, ja spierdalam. Coś tutaj jest, nie? Dobrze. Coś tutaj. Holy fuck! The fuck, fuck. Co jest? O. Przejdź, no, przeszło. No the fuck, fuck my life. Dobra. Sorki za graszuję, ale widzicie, jaka sytuacja. O, my life. Boże. Wyglądanie i możliwość sterowania myszką. Ciekawe, ale zarazem strasznie wymagające, bo nie jest to najprostsze.
Co dzieje? Widzisz? Już tak tyle się to dzieje w trakcie, że... Gdzie mam teraz iść? Tutaj? Nie? Nic tam nie ma. Dobra, się tylko, no. Aha, okej. To tyle? Spoko. Się przejdźmy. Fuck. Jeszcze muzyka jak ucichła. Wcale nie jest przyjemne. Pierwsze 5 minut gry, a już mam ciary. O, filmik. No to zacnie, zacnie. Pendolino? The fuck? A, dobra, to był sen. Jeszcze tak się dziwiłem, że tak od samego początku bylibyśmy w cichym wzgórzu. Dziwna sprawa, dziwna. No ale w takim... Tak to się sobie trzyma kupy. Ha. Opę frotki, kochana. Opę frotki. No jak tam jakaś muszardka czy coś jest? Zacnie, zacnie. Pitoliłbym.
What a nightmare.
Spokojnie, no wszystkim zdarzają się koszmary. Po prostu wstań i ruszaj dalej. Już w problem. Happy Burger! Ciekawe, ile kosztują burgery. W sumie zjadłem takiego. Zjadłem burgera.
<laughs> Dad, it's me. Yeah. Sorry I didn't call sooner. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to.
Okay. <laughs> Okay, I will. I love you too, Dad.
To dziki podglądacz. Kolego, przyznaj się. Ta rozmowa.
Heather, I need to speak with you.
O, Heather!
My name is Douglas Cartland. I'm a detective.
Zastanawiałem się, jak się nazywa.
A detective? Really? Well, nice talking to you.
<laughs> Lego lała. No nie no, myślałem, że przedstawiam jednak imię postaci w troszeczkę inny sposób niż po prostu wołanie jakiegoś gościa.
Hold on. There's someone that wants to meet you.
Detektywa, sorry.
Just let me have an hour. No, half an hour of your time.
Pół godziny? No to 100 złotych.
My daddy always told me not to talk to strangers.
Wszystko proste.
This is very important. It's about your birth.
I'm not interested. Are you still following me? Do I have to scream?
Sorry. I'll wait here.
No, fajnie, że na nią poczekasz. Świetny pomysł. Szanuję bardzo. O, widzę, że wszyscy bohaterzy Silent Hilla mają jednak fajny zmysł, jeżeli chodzi o wybieranie toalet. Co to za znak? I don't like mirrors. No, Heather, muszę przyznać, że myślenie o tych lustrach masz co najmniej dziwne. No tak, no wiem, że głupio to brzmi. Ale co tutaj zrobię? Coś tu. To jest kiblu, tak? O, dobra, okno. Nie wiem, biec pewnie tak. Co? Pewnie pobiegłem w złą stronę, jak to zawsze. Ta muzyczka jest przyjemna w tle, tak mnie relaksuje. O, czyli... No to sensu. No i muzyczka ucichła, kurwa, super znak. Mhm. Okej. Wszystko zamknięte. Dalej nic. No ja pierdykam. Nic nie ma, serio. Bardzo mnie denerwuje ten brak muzyki, to nagle wyciszenie jednak nic dobrego nie zwiastuje. No mówiłem właśnie, no. Co to było?
Idziemy do światła. Ten ryj wygląda co najmniej dziwnie. Jak taka vagina 70-letniej staruszki. Matko święta, teraz jest to jeszcze straszniejsze. O, ludzie.
Stay back!
Shoot at that shit, bitch! Shoot it, please.
Get the hell away from me!
Jakie to jest paskudne. Co cię w końcu mieli? Ciekawe, czy dałoby się tego trupa zruchać. Boże, o czym ja myślę? Serio? No, musiałem coś się stanie poważniejszego, że nie będę musiał ja walczyć czy coś. Uciekać, w końcu albo się skończyło. Co najmniej dziwne.
What the hell is this thing?
Ciekawe, Heather ma lat w tej grze. Zostałem to. It's not human nature of such an animal. No, it's a costume, it's uncreason to say it, but monster is the only word for it. But I don't think I'm crazy. No też Heather uważam, że to jednak jest... O! Handgun bullet, handgun bullet. Jak się przeładowuje? Coś tu? Nie? Adventure. A, jak pewnie w Residencie Evilu. Dobra. Weapons. No może nie jak w Residencie, ale mimo wszystko zawsze. Nie pokazuje mi, ile mam. O nie, dobra, pokazuje mi, ile zostałem jeszcze pocisków, zastanawiałem się nad tym. Tylko sprawdzę coś w opcjach. Control. Dobra. Tak, myślę, że będzie teraz spoko. Jezu, ładnie zmasakrował. <laughs> No, raczej też bym nie uwierzył, że ktoś powiedział, że potwór zabił jakąś osobę. No, ja sam z spluwą czuję się jednak bezpiecznie.
Dobra, generalnie myślę, że to jest świetny moment, żeby zakończyć pierwszy odcinek naszej wspólnej serii. Spotkanie z pierwszym potworem? Jest. Poznanie głównej bohaterki? Jest. Pierwsza ofiara? Jest. Idealnie. Tak więc liczę, że spodobał wam się ten odcinek i będziecie dalej śledzić moją podróż przez ten okrutny świat. I wspólnie ze mną będziecie przeżywać jego okropności i mroczny klimat. Tak więc trzymajcie się i do następnego. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i namaste!